Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam was na kanale Ciotki Irse i moim w czwartkowym spotkaniu z Kasem. Tak, słuchajcie, w dzisiejszym Kasie y, mamy kolejny odcinek wyzwania podstawkowego, czyli simy inspirowane znakami zodiaku zachodniego i dzisiejszym simem jest Patryk Lew, czyli sim symbolizujący lwa. I teraz tak, ze względu na to, że najważniejszymi zaletami lwa są pewność siebie, lojalność, hojność i wrodzony optymizm, to Patryk będzie wierny oraz będzie śmiały. Natomiast ze względu na to, że najważniejszymi wadami lwa jest próżność, egoizm, apodyktyczność i skłonność do dramatyzowania i wyolbrzymiania problemów, to Patryk będzie miał aspiracje bajecznie bogaty oraz będzie snobem. I ze względu na to, że kolorami lwa jest żółty, pomarańczowy oraz złoty, bo planetą, właściwie nie planetą, ale mniejsza, e, która jest opiekunem lwa, jest słońce, e, no to Patryka starałem się zrobić takiego trochę bardziej snobiczne, snobistycznego i y, bogatego. Natomiast ze względu na to, że żółte, pomarańczowe, czyli takie jaskrawe kolory są raczej takie punkowo-rockowe, a nie e, eleganckie w kasie, to Patryk będzie miał bardziej kremowy i biały strój niż żółty i pomarańczowy oraz złoty, ale jak się zmruży oczy, to, to trochę tak będzie. Ale będzie blondynem, więc się liczy. Tak? Tak. Przy tej okazji mamy dwie sprawy. Po pierwsze, we wtorek była aktualizacja, która głównie dotyczyła rzeczy związanej z Maciem i głównie rzeczy związanej z systemem operacyjnym na Maca, który jest bardzo, bardzo stary i to jakby troszkę pokazuje największy problem, który chyba ma gra Sims cztery, mianowicie to, że za wszelką cenę y, próbują ją y, uruchamiać na bardzo starych maszynach, które mało kto ma, ale nadal jest ta kompatybilność wsteczna i to chyba trochę hamuje dalszy rozwój, o ile w ogóle można powiedzieć o rozwoju tej gry. Z drugiej strony mamy coraz więcej informacji o Life by You i ciotka już wam wspominała, że ja jestem fanboyem studia, które będzie wydawało Life by You. Tak, jestem. I nie wstydzę się tego. Jestem fanboyem. I powiem, że zapowiada się z każdym, z każdą informacją, a informacje pojawiają się co tydzień albo i nawet częściej, z każdą informacją to zapowiada się na całkiem, całkiem fajny tytuł. W piątek, czyli jutro, ma być dev blog dotyczący kasa, na który czekam i jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał. Natomiast już takie drobne sneak peeki z kasa, które się pojawiły, no powiem, że napawają bardzo dużo optymizmem, ponieważ no, po pierwsze będą suwaki, a ja bardzo tęsknię za suwakami, które były w Simsach trójce. A poza tym będzie o wiele więcej elementów, które można kustomizować, że tak z angielska powiem, czyli dobierać pod siebie, bo nawet ma być suwak na długość rąk, długość tułowia i długość nóg, czyli Sim może mieć długie rączki, krótkie nóżki albo na odwrót, jak kto lubi. Sim, no nie Sim, bo tutaj będzie inaczej się będą te postaci nazywały, ale tak, postać będzie miała dowolny kształt ciała, jaki sobie tylko wymarzymy, więc to już jest dużo w porównaniu z. Tak, no tak czy inaczej myślę, że w, najwcześniej w sobotę będę mógł powiedzieć coś więcej, bo, bo, bo tak się życie potoczyło, że dopiero w sobotę wracam do domu, tak? No, więc yy, mam nadzieję, że Sim na ekranie Wam się spodobał. Ja zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania i słyszymy się przy najbliższej nadarzającej okazji. Trzymajcie się ciepło i pa pa!